Cześć, siemanko, z tej strony Manko, a... O, przepraszam. Cześć, siemanko, z tej strony Manko, a dzisiaj będziemy nagrywali z Word SMP, coś takiego. Po prostu będziemy robić dla Miłość Ziutka bazy, no znaczy dla nas, nie na Miłość Ziutka. I po prostu będziemy robić nową bazę, bo niestety nie nagrywaliśmy z tego, ale ja sobie nagram. Po prostu zniszczyli nam, odkryli naszą bazę, więc tamta już jest tak naprawdę do zużycia. Tu mamy piasek, ale boję się dalej, widzowie, że tu ktoś przyjdzie. Dużo nawet kobla mamy, tego przepalonego stone'a. Kamienia, dobra. Kamień, tak powiem, kamień. Dobra. No i tyle starczy. No i git. Teraz się bardziej czuję bezpiecznie. Dobra. Widzowie, musimy sobie wziąć żelazo, przepalić ten. Dobra, przestań z tym kamieniem już. Żelazo. Żelazo, ale jeszcze crafting potrzebuję. Crafting, crafting. Tu jest. Pyk. No i skrzyneczki sobie zrobić. Ale to dopiero w craftingu. Tak to się nie da. O, dobra. Spróbujemy sobie zrobić klatę żelazną i w ogóle mieczyk. W sumie to sikierka chyba lepsza by była. Spróbujemy lepszą sikierkę. O, dobra, jeszcze sobie łopatę zrobię. A, patyków nie mam. Dobra, to jakie chcę robić patyki, znaczy łopatę? Pyk, dobra. I łopatka tutaj, dobra. Jezu, już myślałem, że ktoś przyszedł. Widzowie, na mapie to pokazuje. RTSMP, CraftCube.pl. Dobra. Czekajcie, wpiszemy sobie to na Google, znaczy na tej. Ja to sobie wpiszę. Tu sobie posuwam. O, dobra. E R D H R T S M P Q kropka craft cube kropka P L. Dobra, dołączam. Oj. Poczekajcie sobie. Znaczy ja też sobie poczekam. Aż mi się nie włączy. Dobra. Mamy trochę już tam zbroi. I teraz jeszcze hełmiki. Będziemy mieli cały secik, widzowie. Już się tu rozwijamy, chociaż straciliśmy całe żelazo i ogólnie. Tam ktoś był?
Sobie, bo boję się tak ten, bo oni na tej mapie widzą czasami. No kurde, nie wpisało mi się. Gówno.
Nie.
E, A, R, T, H, S, M, P, kropka, craft, cube, kropka P L. Dobra. No i weź ty tam. O, jest. Dobra. Zanim przejdziesz dalej, SMP musi sprawdzić. No, jestem na serwerze Dekle. A gdzie ja jestem? Nie wiem. Nie wiem, gdzie to pokazuje w sumie.
Ja jestem
Klan CA. Klan CA, okej. Nie wiem, gdzie jestem. Czekaj, zobaczymy, widzowie. O, tu jest ta mapa.
A ja potem
A da się przybliżyć to jakoś. A można tu po nikach? Czy coś? Pa, jak się przemieszczają. Co oni tak szybko się przemieszczają? Dobra, ja mam skina, wiem jakiego. A właśnie, ja gdzieś tutaj jestem. A bardziej powinnam być. Czy jestem?
Oczywiście, kurwa, każdemu coś.
Nie wiem. Chyba tutaj będę. Ej, bo ja widzowie gdzieś tam jestem chyba.
Tak.
Gdzie ja kurde wasza mać jestem? Nie wiem. Siódma, ósma? A nie.
Ten wujek się zalicza do
To chodzi mi ten. Dobra. Ja nie mogę. Dobra.
Ja pierdolę, nie no, bo
Okej. Ale ja muszę siebie, widzowie, znaleźć, ponieważ tutaj złe będzie coś.
nie no.
Dobra, widzowie. Ciul, czekajcie chwilę.
Pierdolę.
Dobra, widzowie, jesteśmy tutaj. Szybka akcja była.
Aha.
Niestety siebie nie znalazłam, no
Nie?
ale trudno. Dobra, kopiemy ten piasek, będziemy mieli, bo widzieliście, ile mieliśmy tego wszystkiego. Więc no, będziemy mieli na to farmę.
A ty patrzę. Dobra.
I będzie kozacko. Dobra. Widzowie, w ogóle nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry i subika z dzwoneczkiem. Wow.
A, no wiesz.
Bo to nam mega pomoże.
No, to chuj ci chodzi, nie?
A on mówi, pato, ja patrzę, o kurwa, nie?
Okej.
No i chuj, tam
Czy to czasem nie złoto? To jest żelazo, ale my to sobie, widzowie, zakopiemy, bo to chyba będzie łatwo nas znaleźć. Więc, widzowie, tu zakaz kopania napiszemy.
A ty?
O, piszemy zakaz kopania w dół, bo jak tu mój klan przyjdzie, to będzie tutaj niezłe cacy w niszczeniu bazy, nie? No, o 6 tabliczek. Dobra. Zakaz kopania w dół i w bok.
No nie.
Jeszcze tak. Pyk.
Nie zobaczcie się.
Kopalnia. Kopalnia.
Łapka.
No i widzowie. Zakaz kopania w dół i w bok. Kopalnia. No.
Ja nie powinien zrobić.
To właśnie, jak ja będę kopać? Gdzie ja będę kopać? Do góry? Chyba was porąbało. Dobra. Chłopa zostawiłaś. I kiss your baby, zrób to zanim odejdę.
Ja się nie odzywam.
To zostaje między nami. Ups. Dobra, tutaj trochę... O, i żelazko. Bym się śmiała, jakbym wpadła w tym momencie w dół. Weźcie mi tą kopalnię, dykle.
Ej, boli.
Nie chcę jej jeszcze zwiedzać. Bez dobrych rzeczy. Na co mi to wtedy? No niepotrzebne przecież. Ja pierdzielę, jeszcze mi spada.
A, bieliznę, <laughs> nie wiem, nie.
To co za drugi. Jezu!
Tak.
<laughs> Przepraszam, widzowie.
No, tak.
O, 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 o. Pyk, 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 łap, łap, łap. Wiecie, czemu jeszcze, widzowie, nie mam? Bo tu inni gracze mogą przyjść, a ja jakby jestem słaba, więc dlatego. No to sobie tam pokopiemy trochę. Ogólnie będziemy tutaj kopać, rozkopywać bazę, nie? I no, dlatego.
Fajnie.
O, jeszcze napiszę. Czekaj.
Ja się zrobiłem troll.
To się można to pisać aktualnie jeszcze tak. O, czyli napiszemy sobie.
Moją?
Czekaj, tu.
Czemu on moją?
Kurde mać.
Muszę się zapytać.
I to. A, to trzeba jednak tak.
Co?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na przykład. O, widzicie, widzowie?
No i widzicie. Tu sobie rozkopią, zobaczą, o co chodzi. Mam taką nadzieję.
No
Bo Miloś Ziutek to czasem nie patrzy. <laughs> Sorry, Miloś Ziutek, jak to teraz oglądasz.
najbardziej
Bo na pewno może będziesz oglądał, jak ci się zachce.
to mamy chyba
Widzowie, o, sobie zrobimy teraz ten. W sumie co sobie zrobimy? Nic nie zrobimy. Po prostu sobie pokopiemy i zrobimy jakieś, nie wiem, ozdóbki czy coś.
Co?
Nie no, w sumie ozdóbki to tam pokopiemy diaksy. Nie, to w następnym odcinku.
Dobra.
Może już z Miloś Ziutkiem, a może hardcora nagramy z Miloś Ziutkiem kiedyś. Znaczy, nie kiedyś, tylko wiecie.
Ale
O proszę. I tutaj jeszcze jest ta sropalnia.
no to jest bardziej...
Dobra.
Ej,
Pyk, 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 pyk.
dobra. Jest bardziej
Pyk, pyk, dobra. Widzowie, i na tych pochodniach momencik.
wiesz, w sensie nowego,
I widzowie, na tych pochodniach sobie zakończymy filmik. To nie był taki jakby, wiecie. O, przepraszam. Ja cię nie mogę, a nie, nie ustawienia graficzne. Ustawienia czatu. Ukryty. No, teraz mnie lepiej widać. No, nawet sobie ściągniemy zbroję. Nie no, w sumie nie trzeba. Albo mam plan, widzowie, jeszcze. Ile trwa minutek? 10 tylko! Widzowie, chciałam się żegnać, ale widzę, że jeszcze możemy zrobić farmę, tylko nie mamy jakby wody. I w tym jest problem, czekajcie. Teraz sobie czat mogę włączyć. Ustawienia, widoczny. Zobaczymy, czy jest w sklepie. Lepiej. W sklepie. Czas został no przecież włączyłam, wy debile. No widoczny. O, no. No gotowe. Sklep. O. Czekaj, w jakiej to kategorii może być? Poczekajcie, to był...
W przyszłym tygodniu
Wiem, to może być w wodzie. To jak jest woda. A bardziej wiadro może być.
Nie, no poniedziałek.
Widzowie, nie ma. O nie, najgorzej. Bo będę musiała wyjść. Jest blisko mojego domu woda, ale no niestety jak ktoś mnie zauważy, to będzie po mnie.
Ja jestem w samej
No nie ukrywając, nie? Ajajaj.
Chuj, kurwa, ten gwiazdy już było.
O, widzowie. No to teraz jesteśmy, widzowie, jakby tak powiem, że szeroko w dupce.
<laughs> Ja pierdolę.
Bo chciałam sobie... A może...
Ej, ten chłop, kurwa.
No widzo! Ojej, czkawkę dostałam. Aż. No widzowie, no kto mi zabroni, no. Już kurde.
Ta twoja siostra ten?
Bierz. No żeż kurde mać, ja pier... Cenzura musi być, no. I co? I już. To teraz sobie zrobimy leciutkie, tutaj farmę leciutką. Miłość Ziutek się tu postara na pewno. Tak jak w tamtej 50 dni pod wodą też nie nagrywałam, bo odcinek mi się usunął.
O.
No to niestety. Ale też on nagrywał i prawdopodobnie jutro albo dzisiaj wstawi, albo kiedy indziej, nie wiem. Nie wiem, ale zobaczy się jeszcze. Patrz, bądźcie aktywni po prostu na kanale Miłość Ziutek.
Ja? Kurwa.
Wtedy on będzie wdzięczny, my będziemy wdzięczni, znaczy ja. Ale mój też możecie zasubskrybować, z miłą chęcią przyjmę. Dobra, ziemia. Rybki jedynie sobie zabijemy, widzowie. Dobra, 44 ziemi. Zrobimy sobie na razie tak.
No to żarcie.
Pu, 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 pu. Będziemy mogli zrobić sobie osobne farmy. Widzowie. Ale to w kolejnym odcinku, prawdaż? Tutaj rzecz mówiąc. Dobra, tutaj zrobimy sobie tą wodę. Widzowie! Proszę, powiedzcie, że nieskończone źródeł... A, nie da się tu nieskończonego źródełka mieć. Patrzcie. Widzicie? A rybka pływa w jednym miejscu. Puh. Ile... Mączka kostna! Widzowie! No to jestem w niebie i teraz mamy wodę i widzicie. Widzicie, jakie to jest mądre. Uuu. Ziarno prawdy. O nie. Dobra, ciul z tym.
O. Co ja też chciałam? A, motykę. Spoko. Motyka to fajna rzecz.
Dobra, dobrze.
Motyka fajna rzecz. Pyk, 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 pyk.
O.
Zrobimy pierw te z przodu, tak to owijemy jakby i wtedy. O nie. Dobra. I to owiniemy w bawełnę. Bambiko. O, no i git, no i faremka jest. Mam nadzieję, że będą zadowoleni ze mnie. Mam taką nadzieję zresztą. Dobra. Mniejsza z tym. Serio? Wszystkie skrzynki wyczerpałam na to. Oszuści. Dosłownie. O, muszę stanąć na to tak. Ej, no nie. Ej, no błagam.
Ważny filmik.
Dobra, widzowie. Kończymy chyba na dzisiaj odcineczek. No bo nie ma jakby co. Możemy kończyć, widzowie. Więc ty właśnie ty. Tak, tak, ty, o tobie mowa, tak, tak, ty. No to zostaw łapeczkę, jak chcesz. W sumie nie zmuszam, ale jak chcesz, możesz zostawić, mi to bardzo pomoże. A tak, to ja się z wami żegnam. <clears throat> Cześć.